I hejka. Ustawienie monitora sobie na deser zostawiłem. Jeszcze tu tak takiego klimatu ciemnego nie było w tym pokoju od dawna. A blask samych monitorów. Fajnie tak jest. Taki klimacik. Do zabawy trochę. No i tego. Będę sobie ustawiał monitor. Zostawiłem go sobie tak na deser do ustawienia. Ma takie fajne właśnie tutaj kąt, różne. O, o. Okej. Opa. Tak, tu, nie to. Tak. No, to jest fajny taki. Tu sobie język polski ustawię. I wszystkie te ustawienia porobię, które powinienem zrobić już dawno na początku, ale no nie byłem kiedy, nie miałem kiedy się tym zająć po prostu, bo byłem zajęty takimi najważniejszymi rzeczami. No i dlatego. No dobra, hejka. Troszkę się pobawię i będzie fajnie. Tak czasami trzeba się trochę pobawić. Poglądać coś fajnego. Hejka.